A za nami kotły destylacyjne i destylarnia Aberfeldy, czyli destylarnia, która jest jednym ze składowych a, i najważniejszą chyba destylarnią należącą a, do firmy Dewar's, firmy, która tworzy blend, znany, najpopularniejszy blend w Stanach Zjednoczonych. E, oczywiście będzie odcinek większy od, o, o, zarówno o Dewarsie, jak i, jak i o Aberfeldy. No, whisky nie jest może jakoś specjalnie porywająca, przynajmniej dla mnie, ale na pewno nie można jej odmówić tego, że to jest kawał, kolejny kawał a, szkockiej historii. Tutaj mamy Dewarsa. Um, natomiast jest to whisky, której produkuje się dość dużo, bardzo niewiele jej leżakuje tutaj właśnie w Highlandzie, większość leży na nizinach blisko Glasgow, a tak jak to teraz jest w modzie, ponieważ tutaj po prostu nie ma miejsc na takie destylary, na takie magazyny i to wszystko ląduje tam, gdzie jest na tyle płasko, że da się magazyny a, postawić. E, świeża, owocowa, miękka, ale dosyć pikantna, dosyć ostra a, whisky. Jako składnik blendu pewnie znakomita, jako, e, jako e, pojedyncza wersja nie najlepsza. Dlatego też nie zawsze jest tak, że każdy single malt nadaje się do bycia single maltem, często nadaje się po prostu do bycia blendem. I to też bardzo dobrze. Na razie.